Dzień dobry, nazywam się Agata Wiatrowska i to jest mój podcast Z Wiatrem w grzywie, w którym opowiadam o rozwoju i o tym, co on może wnieść w Twojej codzienności. Dzisiaj chcę opowiedzieć o dziewięciu nawykach, które sprawy pchają do przodu. Generalnie sprawy, które mam na myśli, mogą być jakby bardzo różne, po prostu różne życiowe projekty, które zresztą mogą być i wewnętrzne, i zewnętrzne, które chcemy, żeby się zaczęły wydarzać. To mogą być sprawy bardziej takie krótkoterminowe lub długoterminowe. I te nawyki, o których będę opowiadać, one są dosyć uniwersalne, ale też mam poczucie, że są nieoczywiste albo do tych, które są oczywiste, dodam trochę takie smaczki, które obserwując swoją drogę, swój rozwój i też wspierając innych w rozwoju, jakby zauważam, że jakby są niezauważane. Czyli na tych aspektach też będę chciała się skupić. Zacznę też od tego, że chciałam podziękować za olbrzymie zainteresowanie Horsensownią, czyli pięciodniowymi programami rozwojowo-terapeutycznymi, które się odbywają w wakacje. Właściwie dziewięćdziesiąt procent miejsc zniknęło w ciągu doby od otwarcia zapisów. Pozostałe dziesięć zniknęło w ciągu kolejnych dwóch dni. Dla mnie jest to niesamowite uznanie, radość i jakby doświadczenie czegoś, co kiedyś nie było możliwe, a teraz jest. I bardzo, bardzo się cieszę z tych rozwojowych podróży, bo są niezwykłe, są piękne, są głębokie, czasem trudne, ale na pewno są bardzo dużo wnoszące do życia każdej z osób, która w nich uczestniczy i będzie uczestniczyć. Także dziękuję. Podzieliłam te dziewięć nawyków na takie trzy grupy. Trzy grupy i one mają swoje takie, powiedzmy, kategorie czy nazwy. W pierwszej grupie, czyli pierwsze trzy, to są takie nawyki związane z trochę planowaniem, drogowskazami. Tam czasami może być już dużo działania, czasami może nie być w ogóle działania. Czasami jest to bardziej wykluwanie, a czasami jest wytyczanie już jakiejś ścieżki, którą się idzie. I w tej trójce mamy pierwszy z nawyków, którym jest jakby ustalenie trochę w ogóle ze sobą, co ja chcę, co jest moim planem, co jest moim celem. I tu jest bardzo dużo różnych sposobów. Są osoby, które to bardzo szczegółowo sobie ustalają. Są takie, które to, nie wiem, zapisują, takie, które nie zapisują, ale gdzieś jak się je zapyta, to trochę to wiedzą. W tym nawyku chodzi o to, żeby mieć ten nawyk w ogóle sprawdzania ze sobą, gdzie ja trochę idę i czego bym chciała w swoim życiu więcej, a czego mniej. I żeby był jakiś moment, gdzie ja to bardziej lub mniej ze sobą ustalę. Ja jestem jakby daleka od tego, żeby jakby narzucać jeden rodzaj narzędzia, chociaż mogę powiedzieć o, o kilku rzeczach, które ja stosuję, ale bardziej w ogóle, że następuje ten proces. I tutaj takimi właśnie narzędziami, które mogą jakby pomagać, to jest takie też najprostsze podejście, co chcę, do kiedy chciałabym, żeby to się wydarzyło, co potrzebuję zrobić, żeby się to wydarzyło, kogo mogę poprosić o pomoc, żeby to się wydarzyło. Czyli takie odpowiedzi na proste pytania, które można sobie zadać. Takie narzędzia koła życia, są to bardziej takie przeglądowe narzędzia, też znajdziecie cały podcast mój na ten temat, tam też można sobie pobrać te koło życia, który zaprasza trochę do takiego spojrzenia na plany, drogowskazy w przeglądzie przez ważne sfery życiowe. Ale to, co ja tutaj chcę powiedzieć i to, co zauważyłam, że mam poczucie, że bardzo trudno być cały czas w jakimś takim planowaniu, wrzucaniu sobie drogowskazów i że ten czas takiego łączenia się z tym, co to jest i rozłączania, one są, jeden i drugi czas jest. Mi to bardzo się łączy z takimi pojęciami jak Kairos i Kronos. Ja kiedyś już o tym opowiadałam. Kairos i Kronos to są bogowie z mitologii greckiej, którzy jakby można powiedzieć wyrażają w swoich jakby takich archetypach dwa różne podejścia do czasu. I Kronos to jest takie podejście właśnie na czas. Do jutra, do dziesiątej, piętnaście minut będę się uczyć angielskiego. W ciągu roku schudnę pięć kilo. Za trzy lata będę prowadzić zajęcia we własnym ośrodku rozwojowym. To jest Kronos. Czas, taka liniowość, planowanie. Można powiedzieć, że takie podejście do czasu to jest to, co znamy w ogóle jakoś bardzo z życia i z codzienności. I na pewno ten kawałek też, jakieś jego elementy są potrzebne. Ale to, co ja zauważyłam, że to nie wystarcza. Jest potrzebne jeszcze podejście Kairos. Kairos jest drugim z bogów greckich, który trochę można powiedzieć, że wyraża takie podejście do czasu, że zrobię to wtedy, kiedy przyjdzie na to czas. I mi się to zawsze kojarzy z takimi czasami chyba, za którymi jakaś część mnie tęskni, że przyjedziemy w odwiedziny, kiedy śniegi zejdą. No, część naszych przodków na pewno <laughs> żyła w taki sposób, że się umawiała na różne rzeczy, jak śniegi zejdą, albo jak coś zakwitnie, albo będzie po prostu odpowiedni moment. I to wyraża nic innego jak właśnie Kairos. Kairos są zawody czy działalności. Mam poczucie, że jakby rolnictwo, ogrodnictwo trochę należy do takiego jakby obszaru, gdzie jest dużo kairos, gdzie jest dużo zrobienia wtedy, kiedy przychodzi na to czas, ale też w procesach wewnętrznych, w procesach dojrzewania, w procesach rozwojowych Ja bardzo szanuję zasadę Kairos, bo to ona umożliwia efektywną transformację. Nie zasada Kronos. Nie na rozkaz trzy, dwa, jeden teraz. Tylko w momencie, kiedy się pewne siły przeplasują do tego, żeby coś było możliwe. I teraz wracając trochę do ustalania planów i celów, według mnie dobry nawyk ustalania tego jest taki, który bierze zarówno pod uwagę Kronos, jak i Kairos. Czyli mam jakiś kawałek osadzania tego w rzeczywistości, w czasie, w jakimś przymierzaniu tego do czasu, ale też szanuję, ale też tańczę z takimi energiami z Kairosa, czyli z tego, kiedy jest właściwe coś zrobić, kiedy jest dobry moment na zrobienie czegoś. To jest pierwszy nawyk. Plany i cele uwzględniające Kairos i Kronos. Jeśli jest przechył w jedną stronę, czyli na przykład jest za dużo Kronosa, to dużo częściej mogą powstawać różne bojkotowanie tych procesów, bo jest właśnie nieżyciowość często tych planów i terminów. Jak jest za dużo Kairosa, no to, u, no to można czekać, aż te śniegi zejdą. Tej zimy zejdą, może tamtej zimy zejdą. Nie wiadomo, po której zimie one mają właściwie zejść. Więc tutaj jest jakby nasz pierwszy nawyk. Idziemy dalej. Drugi nawyk jest trochę w służbie pierwszego, ale mówię o czymś takim, że jak spojrzę na swoją codzienność, ten dzień dzisiaj, no dobra, jak słuchacie tego późno, niech to będzie ten dzień jutro. <laughs> To, co dzisiaj się wydarzy, co mnie zbliża do moich drogowskazów, co mnie zbliża do tych spraw, do których chcę się zbliżyć. Czasami to może być jakiś moment wewnętrznej pracy, czasami to będzie zrobienie jakiejś zewnętrznej aktywności, ale wypracowanie sobie nawyku, że znowu, no nie przecież codziennie nic się nie stanie, jak jednego dnia czegoś nie zrobię, ale że jest ten nawyk wracania do codzienności z tematami, w kierunku których chcę iść. Niech to będzie czasem pięć minut, niech to będzie jedna godzina, jeśli mogę to wygospodarować, ale że jak zasypiam, będę mogła powiedzieć, że dzisiaj te pięć minut, ten jakiś moment był momentem, który mnie przybliża. To jest jakby taka, można powiedzieć, nawyk, który daje gwarancję, że mikrokrople będą się działy każdego dnia lub prawie każdego. I trzeci nawyk z tej grupy takiej idę, jestem w drodze, wykluwam coś. To jest poszukanie i zainwestowanie czasu, energii w wspierające relacje.
I czasami to jest bardzo proste, bo to może być najbliższa osoba, z którą jakby żyjemy i ona po prostu jest osobą, z którą jakoś gdzieś się przegaduje różne wzloty i upadki na takiej drodze. A czasami takiej osoby bliskiej nie ma, albo te, co są, jakoś nie do końca się nadają, bo ich jakby reakcja, powiedzmy, nie jest wspierająca, tak może być, to też tak bywa. I to wcale jeszcze nie musi oznaczać, że to jakby jest zła relacja, po prostu dana osoba może nie mieć zasobów do tego, żeby wspierać jakby w danym temacie. No i wtedy trzeba znaleźć, tak? To może być jakaś przyjaciółka, koleżanka, znajomy, to mogą być jakieś grupy, w których się czegoś razem uczymy, jakieś fora. Bardzo niedoceniany nawyk, że w drogach, w których idziemy, potrzebujemy wsparcia innych ludzi. Wsparcia zarówno do inspiracji, jak i do tego, żeby zobaczyć, jak można iść. I to, co tutaj też jest ważne, trzeba to dobrze dobrać. Bo chyba mnie jakby najbardziej boli, jak te wspierające niby sieci nie są dobrane dobrze. Ktoś zaczyna kogoś obserwować, kto właściwie zmyla go, ściąga go z drogi, zakaża jakimś sposobem myślenia, który wcale nie jest pomocny. To jest realny problem i realne ryzyko, ponieważ istniejemy w świecie, kiedy jest dostęp do wszystkiego. Mamy cały świat informacji przed sobą. Coś, ktoś może nas bardzo fascynować, ale niekoniecznie będzie pchała nasze sprawy do przodu. Trzeba się nauczyć przesiewać informacje, przesiewać to, od kogo i czego się uczymy. Ja jestem ostatnio po takim bardzo, no też trudnym dla mnie otrzeźwieniu, jeśli chodzi o uczenie się rozwoju biznesu od osoby, od której wiele lat się uczyłam i miałam poczucie, że to jest właśnie dokładnie to, czego potrzebuję, ale jakby zobaczyłam, jak światopogląd i takie założenia, które ta osoba miała i których w ogóle nie aktualizowała też, wpłynęły na to, że nie szliśmy do przodu w ogóle jako grupa, jako osoby indywidualne, ucząc się od tej osoby. I sama wiem, jak nie jest to łatwe zobaczyć, jak ktoś zwłaszcza dobrze się prezentuje na zewnątrz, że to nie sprzyja, nie służy, że świat idzie w jakimś innym kierunku. Więc to jest jakoś ważny proces znalezienia tych wspierających relacji, oceny ich i zaraz jeszcze będę mówiła o nawyku, który pomoże to zrobić. Idziemy teraz do drugiej grupy nawyków, czyli mamy trzy pierwsze. Teraz druga, kolejna trójka to kolejna grupa nawyków, które nazwałam nawykami balans energetyczny, czy takie paliwo w ogóle energii życiowej, żeby się poruszać do przodu. Dość znany, nie wiem czy oczywisty, czy nieoczywisty, to kwestia wysypiania się i w ten nawyk bym włożyła w ogóle taki szerszy stan psychofizyczny i zadbanie o niego.
Bardzo mocno ogranicza możliwości pchania czegokolwiek do przodu, jeśli brakuje zasobów fizycznych, po prostu. I to teraz nie jest tak, że jak ktoś, nie wiem, jest chory w danym momencie i ta choroba wiadomo, że będzie trochę bardziej przewlekła i ogranicza jego zasoby do siedemdziesięciu procent ze stu, albo do sześćdziesięciu, albo do pięćdziesięciu, to już nic nie można zrobić. Ja mówię o tym kawałku, na który nadal mamy wpływ, czyli nawet chorując przewlekle, jest te dziesięć, dwadzieścia, piętnaście procent wpływu poprzez rytm dnia, poprzez odżywianie, poprzez wysypianie się. I o to warto zadbać, żeby nie szastać energią, kiedy jest to niepotrzebne. Piąty nawyk. Emocjonalne wyregulowanie, albo bym nawet powiedziała minimalizowanie emocjonalnego rozregulowania. I emocje, które są rozregulowane, zazwyczaj powodują, że jest jakiś proces, który się kotłuje w głowie, w ciele, w emocjach i po prostu zabiera dużo energii. To oczywiście często są właśnie obszary rozwojowe i terapeutyczne, że w ogóle się tym trzeba zająć, bo właśnie nie daje się w ogóle spraw do, do przodu pchnąć, bo psychika się tak łatwo rozregulowuje drobnymi rzeczami. Dla mnie takim przykładem, którego, na który właśnie mam wpływ i którego się nauczyłam pracując w wielu projektach, w wielu sytuacjach właśnie zespołowych i relacyjnych, jest to, że im powiedzmy trudniejsza droga i trudniejsze zakręty, tym bardziej widać wpływ osób, które mają nawyk rozregulowywania całego zespołu. I to mogą być niewinne rzeczy. To może być osoba, która zawsze dzień zaczyna z tym, że wchodzi, lekko rzuca torbę na swoje biurko i mówi, że coś ją bardzo wkurwiło. Albo że się o coś bardzo boi i się bardzo martwi. To mogą być różne tutaj zjawiska emocjonalne. I oczywiście nie chodzi o to mi, żeby powiedzieć, że nie można się tym dzielić. Mówię o osobie, która ma taką tendencję i potrzebę do rozregulowywania zespołu, projektu, relacji w siedemdziesięciu procentach. No trochę nazwijmy to po imieniu, takie trochę drama queen. I teraz jeśli chcesz pchać sprawę do przodu, to dobrze jest sobie zobaczyć, czy nie ma się w sobie takiej trochę drama queen? Jakiegoś kawałka, który po prostu z niczego robi wielką sprawę, albo czy w okolicy, w osobach, od którego zależy w ogóle ruch ten do przodu, nie ma osób, które to robią. Ja wiem, że to wynika z potrzeb emocjonalnych, to jest sposób regulowania się, no ale trudno pójść wtedy do przodu. I czasami to są bardzo trudne decyzje dobrania osoby, która cię wspiera w inny sposób. I szósty nawyk, ostatni z tej takiej trójki balansu energetycznego i paliwa, to jest nawyk współczucia dla siebie.
Takiego otulania siebie za te wszystkie momenty, kiedy coś nie poszło tak, jakby się chciało, kiedy już się robiło dwa kroki do przodu, a potem się zrobiło cztery do tyłu. Za te momenty, kiedy jest bezradność, za te momenty, których się wydaje, że coś się nie skończy. W każdej drodze, nieważne, takiej, która po prostu jest ważna, istotna, autentyczna. Może to być droga do siebie wewnętrzna, może być to droga zewnętrzna. Są wzloty i upadki, są momenty, które się wydają ślepą ulicą, waleniem głową w mur. Potrzebny jest dobry nawyk na te momenty. I współczucie, też oczywiście wsparcie. Tutaj się jakby pokrywa trochę, tu bardziej jest relacyjny, ale jest to niewystarczający, wsparciowy, bo też trzeba być w tej relacji wewnętrznie takiej, która pewne rzeczy otula, akceptuje, współczuje sobie, daje sobie empatię, a nie wali młotkiem po głowie w takich momentach. No bo tutaj łatwo sobie wyobrazić, że stan taki, że przez trzy dni nie mogłam sobie darować, że coś zrobiłam, będzie inny psychicznie, wewnętrznie, niż jak przez moment pomyślę, kurde, mogłam to zrobić lepiej, źle mi z tym. Jak mogę teraz zadbać, żeby to na przyszłość wyszło inaczej, ale otulę się empatią i uznam, że no, czasem się coś zdarza, czasem się coś robi nie tak, jak trzeba. Jesteśmy tylko ludźmi. O znaczeniu w ogóle tych zjawisk z balansem energetycznym i takim paliwem do życia, do drogi w życiu, bardzo dużo nauczyły mnie konie. Pracując w programach rozwojowych, pracując ze stadem, z przestrzenią, z naturą, z końmi, które są w nią wkomponowane, uczyłam się bardziej tańczyć, wspierać równowagę energetyczną stada jako całości. I oczywiście na to wpływa styl życia, dopasowywanie się do zmian pór roku, na to wpływa też obserwowanie niuansów w zdrowiu koni, wspieranie ich w procesach też zdrowienia, obserwacja tego, co może zaburzać długoterminową harmonię. Ciągły proces, jak delikatne rzeczy potrafią to zaburzyć, ale też czasami jak delikatne zmiany potrafią to przywrócić. I trzeci obszar nawyków, czy trzecia taka grupa, siódmy nawyk, to jest z grupy otrzeźwienie. Myślę, że trochę najtrudniejsza taka grupa nawykowa. Pierwszy nawyk, znaczy nie pierwszy, no siódmy nasz, to jest ocena efektów, sprawdzanie efektów. Jakie są efekty tych spraw do przodu? Czy one jakoś idą, czy nie idą? Dlaczego nie idą? Czy mogłyby być jakoś, nie wiem, efektywniej? Efektywniej w rozumieniu na przykład, może mogło być czegoś mniej, ale, ale jakoś sensem bardziej?
Ósmy nawyk, też z grupy orzeźwiania, to jest ocena. Ocena nie tylko efektów, bo to oczywiście też, ale ocena przeróżnych rzeczy. Czy ten plan ma sens, który sobie wymyśliłam? Czy ja właściwie chcę to, czego chcę? Czy jak spojrzę na ostatnie trzy miesiące, bo wiecie, jak się planuje do przodu, to wszystko można. W wykresach nawet takich, nie wiem, planów, to jeszcze jak pracowałam w konsultingu biznesowym, to śmialiśmy się, że plany biznesowe, tak jak zrobi się je na wykresie, mają kształt kija golfowego. Nie wiem, czy wiecie, jak kij golfowy wygląda. On ma taką małą jakby stópkę, no idącą tak pod kątem, ale prawie poziomą i później nagle puch, idzie kij do góry prawie pionowo. Czyli te plany blisko tego punktu, w którym się go wymyśla, to one są takie urealnione, więc one się tak coś polepsza troszeczkę, no ale później już jak się to oddala od tego momentu, w którym jesteśmy, nagle jest wyobrażenie, że <laughs> kartka wszystko przyjmie, nie? Czyli mogę wymyślić, co chcę. Natomiast ten nawyk ósmy, o którym mówię, jest oceną czegoś wstecz. Usiąście nad tym, co sobie tam wymyśliłam, na przykład w tych pierwszych trzech punktach, co robię w tych pierwszych trzech nawykach, co robię w tych kolejnych trzech, czyli zarówno z grupy wykluwania, jak i z grupy balansu energetycznego i czy to w ogóle trzyma się kupy. I ocena ma jakieś bardzo złe karty. Myślę, że częściowo to jest właśnie trauma szkolna, czy trauma z uczenia, gdzie oceny mogły być wielokrotnie jakoś niesprawiedliwe i się trochę czasami wylewa dziecko z kąpielą, w tym sensie, że w drodze dorosłego człowieka potrzebujemy się oceniać sami. I potrafi być taki rodzaj oceny, który nie zawiera w sobie nic negatywnego. Negatywnego w takim sensie, że nie ma procesu wewnętrznego negatywnego. Jeśli ja sobie powiem, że to, co wymyśliłam dwa tygodnie temu, jednak kurczę nie działa, muszę wymyślić coś innego, to mogę w tym czasie nie mieć jakby żadnych mocno jakoś męczących, czy nawet nieprzyjemnych, smutno, złościowo-lękowych uczuć. Po prostu stwierdzam fakt. Właściwie się bardzo cieszę, że to zauważam. To mówię po to, żeby trochę odczarować ocenę jako zło świata. Ocena. Lęk przed oceną siebie, a jeszcze inni ocenią. To trzeba znormalizować w sobie, przerobić, co jest do przerobienia i odzyskać zdrową, normalną relację z oceną, bo ona jest bardzo potrzebna. To jest nawyk ósmy, który pcha sprawy do przodu. Jeśli w procesie wspierania ludzi spotykam kogoś, a co nie jest takie rzadkie, kto bardzo w duże napięcie wpada na samo zbliżanie się do tego, że coś może być ocenione, no to wiem, że to jest najpierw obszar do zajęcia się, bo bardzo trudno się poruszyć po innych obszarach, bo wszędzie jest ta ocena. A im bardziej w las, im bardziej się działa w życiu, im bardziej się działa z innymi osobami, tym tej oceny jest więcej.
I ostatni nawyk, podobny do oceny, ale jednak trochę inny, bardziej relacyjny, informacja zwrotna, czyli poszukiwanie informacji zwrotnej co do własnych pomysłów, ruchów, efektów, czyli żeby mieć możliwość i otwartość na to, żeby od swojego sposobu myślenia, po drogę, którą się ma, po jakieś przeżycia, które się ma, móc usłyszeć jakiś rezonans od innych ludzi. My jako ludzie jesteśmy stadni i bycie w stadzie, korzystanie z siebie jest największą wartością i największą potrzebą i największym takim gatunkowym impulsem wewnętrznym. Wiadomo, stada bywają różne, ludzkie, końskie zresztą też. <laughs> Wcale może nie być tak, że się doświadczyło wielu zrównoważonych stad, wielu zrównoważonych grup. I te czerpanie może być obarczone też właśnie różnymi zaszłościami, doświadczeniami, ale tu znowu jest potrzebny proces odzyskiwania dostępu do tego, żeby się odważać sięgać po informację zwrotną. I nie tylko chodzi mi o to, żeby wytrzymywać, jak ktoś mi tą informację zwrotną mówi. Ja mówię o nawyku, w której jej szukam aktywnie. Tej informacji zarówno potrzebuję, czy oceny, czy oceny efektów, czyli całej tej grupy otrzeźwienia, potrzebuję w procesach wewnętrznych, bo czasem jest tak, że to nie ja autentyczny prowadzi ku jakimś celom, tylko różne strategie przetrwania, różne nawykowe działania w psychice i dochodzi do konfliktów na poziomie jednej osoby. Więc tu też jest potrzebne spojrzenie, z czego wynika, że kręcę się w kółko. Czasami to wynika właśnie z zewnętrznych relacji, ale też z konieczności otrzeźwienia się w ogóle trochę na to, jak w świecie jest. Widzieć, jak jest, to jest olbrzymia umiejętność. Jak pracuję na drodze kobiety, na przykład z baśnią Mądra Wasylisa, to to jest baśń po prostu taka ryjąca po bebechach, <laughs> jeśli chodzi o otrzeźwianie. I jeśli to jest jeszcze wsparte właśnie taką różnorodnością grupy, czy w ogóle procesu grupowe, mam wrażenie, że działa jak szczepionka na otrzeźwienie, bo mogę sobie coś tam wymyślać w głowie, jeśli grupa jest w mocy, jest zdrowa, nie jest dobrana światopoglądowo, czyli jakby tu wszyscy mają myśleć tak samo, to wtedy trochę nie działa ten proces, tylko można myśleć różnie, to wielokrotnie usłyszę sposób myślenia, który będzie mi się wydawał konfrontujący do mojego. I to jest właśnie cenne. To zaszczepia, to ćwiczy psychikę w tym, żeby sama sobie nie robiła takich wewnętrznych blokad. To jest coś wymyślić nawet pięknego i nagle słyszę, wiesz, a ja mam inaczej. <laughs> <laughs> Więc tu już zamykając trochę te dziewięć nawyków, wiele rzeczy jest do zrobienia samemu. Dla pierwszej trójki bardzo pomocny może być planer rozwojowy. Jeśli jeszcze go nie masz, to możesz sobie spojrzeć na stronę. Jest tam bardzo jakby opisane, jakie rzeczy znajdują się w środku wspierające właśnie tą trójeczkę. Ale też wiele rzeczy można tutaj zrobić samemu. I te rzeczy, które w jakiś sposób potrzebują właśnie wsparcia, to przynosić już właśnie do pracy na grupie, do procesów rozwojowych i się nimi zajmować i przyglądać, nie? Czyli na przykład co się dzieje w tych relacjach, w emocjonalnym rozregulowaniu, w pewnym no, nawykowym działaniu, które powoduje, że trudno jest wdrożyć na przykład te dziewięć nawyków, które pchają sprawę do przodu. Ale mam nadzieję, że jakoś gdzieś tutaj z tych dziewięciu któryś zarezonuje, któryś poczuje, że o, to jest czas teraz dla mnie ten nawyk. To już będzie coś. Więc życzę Ci cudownej wiosny z takim właśnie lekkim poszukaniem sobie drogi, która wspiera sprawy do przodu. I już tylko właśnie na koniec kilka słów, jeśli chodzi o procesy grupowe. Tak jak wspominałam, no na Horsensowni już w tym momencie nie ma miejsc, ale można się zapisywać na kolejny rok na listę zainteresowanych. To są zawsze osoby, które pierwsze dostają informacje i o zwalniających się miejscach, i o tym, że rusza zapis. Na Drogę Kobiety też już nie ma miejsc, ale będą jeszcze trzy terminy jesienne, więc tutaj jeszcze będzie można skorzystać. Na Szkołę Facylitatorów też nie ma miejsc. To programów rozwojowych i terapii z końmi. Ale tu bardzo zachęcam, ja lubię takie długie procesy rekrutacyjne, żeby wziąć w jednym roku udział w programie rozwojowym, później spokojnie przejść proces rekrutacyjny, więc to wcale nie jest, że tak powiem, za późno, tylko w sam raz, żeby myśleć o edycji trzynastej, haha, to będzie trzynasta, dwa tysiące dwadzieścia pięć dwa tysiące dwadzieścia sześć. I na Szkołę Głębokiej Facylitacji jest ostatnie miejsce już tylko bez noclegu, czyli też właściwie w całości już jest grupa zapełniona, wspaniała, z wieloma osobami, z którymi już współpracowałam, więc będzie to piękna podróż. Tyle, jeśli chodzi o mikrowiadomości też podcastowe. Uściskuję wiosennie i do usłyszenia kolejnym razem. Pa!